Hej, hej! Przed Wami książeczka pani Marty Kisiel i jest to Siła niższa od wydawnictwa Uroboros. Słuchajcie, jeżeli szukacie dobrej fantastyki, to książki właśnie pani Marty są takim strzałem w dziesiątkę. Bo tak, tutaj nie ma czegoś takiego jak jakiekolwiek ograniczenia. Wszystko jest możliwe, zwierzęta mają prawo głosu, widma bywają bardziej prawdziwe i namacalne niż, no, nie jeden człowiek. Często jest tak, że autorka chce też zachować tutaj taką równowagę, więc e, rzeczy niemożliwe stają się możliwe, a te oczywiste, no, bywają nawet dość trudno osiągalne. Wiecie, jest tutaj wiele scen, których celem jest też rozśmieszenie czytelnika. My nie mamy tej książki tylko czytać. Autorka kategorycznie chce, żebyśmy nawet po skończeniu o niej pamiętali, byśmy mm, przypominali sobie chwilę, kiedy jakby wypływało nawet z niej pocieszenie. Nie zawsze bowiem bohaterom udaje się dostać to, co chcą. Czasem ponoszą tutaj no, dosyć spore porażki, jednak przechodzi to właśnie wszystko na nas i tak jakbyśmy to my, dzięki im, ich niepowodzeniom, z którymi później sobie dają radę, czuli się silniejsi. Wiem, że to brzmi jakoś dziwnie, ale naprawdę ja też to tak odczuwałam. W ogóle nie mam problemów, by sobie ich wyobrazić. Nawet powiem Wam, że chwilami rozumiałam ich postępowanie. Zresztą postacie dzielą się też na takie skromne, o wielkim sercu, które lubią naprawiać to, co się nie udało, i na takie twarde, które najchętniej wydawaliby rozkazy, tylko w sumie czasem brakuje im osób, które mogłyby je wypełniać. Ogólnie tak jak w prawdziwym życiu, tylko postaci jest tutaj znacznie więcej o dosyć barwniejszym usposobieniu. I tak, co ciekawe, w każdej części zawsze pojawia się ktoś nowy. Te osoby są dosyć dobrze przedstawione, więc możemy się domyślać, czego tak naprawdę się po nich spodziewać. Choć całej akcji za nic nie byłam w stanie przewidzieć, bo się tego po prostu no, nie da. Mamy tu takie postacie fantastyczne, że nie mam nawet zielonego pojęcia, co może w danej chwili przyjść im do głowy. To fantastyka w czystej postaci nie tylko dla najmłodszych, ale bym powiedziała, że nawet i dla starszych. Jedną tutaj z moich ulubionych była zawsze takie mm, małe licho. Być może dlatego, że jest takie najbardziej wrażliwe i posiada nieskończone pokłady dobroci. Ja to tak widziałam jako takie, wiecie, malutkie, bijące pik, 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 pik serduszko, które potrafi naprawdę bardzo wiele tutaj osiągnąć. Co mogę więcej powiedzieć? No, przeczytajcie sami, dajcie się porwać magii, która no, dla każdego jest tutaj przyjazna. Mówię, no już po samym obrazku, no macie takie postacie, które mówią, macie jakieś tam duchy, jakieś tam demony, widma, ale każdy jest tutaj po coś i niekoniecznie, skoro już jest przedstawiony jako postać zła, bo my wiemy, że na przykład widmo będzie złe, nie zawsze takie jest. Także możecie się tutaj bardzo zdziwić i przez to na pewno możecie tej książki nie przewidzieć. Bo to, co autorka tutaj wyprawia z czytelnikiem, to jest jedno wielkie szaleństwo. Niemniej jednak książki Wam polecam. Przeczytajcie chociaż jedną pani Marty Kisiel.
Sami w ogóle przekonajcie się, czy to pióro Wam odpowiada, czy postacie Wam odpowiadają, czy lubicie się czasem pośmiać, bo z pewnością znajdziecie tutaj bardzo dużo dawki humoru. Jeżeli tak, to będziecie na pewno chętniej sięgać po kolejne jej książki. A ja się już zabieram za następne. Do usłyszenia. Pa, pa!